Witajcie, z tej strony Naruciak, a dzisiaj chciałbym zaprosić was na zerowy odcinek Zapytaj Naruciaka. Bez mnie robiłem z siebie zbyt wielkiego debila. W tej vlogach to było trudne, żeby odpowiadać na wasze pytania, więc pomyślałem, że będzie nowa seria, w której, w której nie będę robił z siebie aż tak wielkiego kretyna. Nie, nie. Zapytaj Naruciaka to będzie neutralna seria, w której nic nie będzie mnie biło i oblewało, więc... Nie, dzisiaj nie, dzisiaj nie. To będą kulturalne odcinki, w których będziemy wąchać kwiatki i nie będzie na pewno żadnych małp.
Ten głupi kasztan kłamie.
No ale tak, ale czym będzie się różniła moja seria od serii tysięcy innych, gdzie jest Q and A, gdzie jest zapytaj beczkę, jest zapytaj stolca, zapytaj, nie wiem, czopaka. U mnie będzie troszeczkę to inaczej, bo u mnie możecie wziąć coś takiego, to się nazywa kamera dla niewtajemniczonych, albo przynajmniej lustrzanka. Możecie sobie nawet robić pokaz slajdów, jak mówicie: mam pytanie do Naruciaka, że czy lubisz d***. Takie coś możecie zrobić i ja to z ogromną chęcią przyjmę. Więc możecie robić odpowiedzi wideo, tylko że jak dobrze wiecie, YouTube oczywiście jak zawsze musiał coś schrzanić e, i nie możecie dawać odpowiedzi wideo, więc w opisie wrzucacie na niepubliczny albo na publiczny, no po prostu wrzucacie na swój kanał, dajcie linka, dajcie linka w komentarzu. I ja wtedy to biorę i wrzucam i oczywiście dam linka do osoby, która to dała w filmie. Czyli będzie taki tutaj odnośnik, o patrzcie tu, Turbo Stolec V dwa na przykład. A więc dajecie odpowiedzi wideo i już może w pierwszym coś się znajdzie. To będzie fajne, naprawdę mam wywalone, czy masz dziesięć lat, czterdzieści czy osiemdziesiąt, a czy jak masz osiemdziesiąt lat, to trochę dziwne, że mnie oglądasz. Ale jeżeli masz tyle lat, spoko, dawaj odpowiedź wideo, z chęcią to przyjmę, możecie oglądać, nagrywać to w wannie, pod prysznicem, goli, ubrani, nie wiem co wy tam robicie, na cmentarzu, w kiblu, yy, w pokoju, gdzie chcecie. Wasza inwencja twórcza i od was to zależy, czy to będzie, czy tego nie będzie, bo jeżeli nagracie to na przykład, nie wiem, jajkiem, albo, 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 albo klockiem, albo burakiem, no to wtedy ja tego na pewno nie wezmę. Ale chyba wszystko jest zrozumiałe, co nie? Pytanie, odpowiedź wideo, everything is alright. Ja idę sobie rozbijać jajka już nie na wizji, tylko prywatnie. No i trzymajcie się. Pa, pa!